Ja się przedstawię, Marek Herman. Na ostatnim chciałem panu zadać jedno pytanie i prosić o jedną prośbę. Na ostatnim twicie napisał pan: właśnie dostałem hienę roku od największych pisowskich wazeliniarzy z SDP. To największy honor, nagrodę odebrać osobiście. Ja panu powiem, mój tata jest od 60 lat członkiem SDP, najstarszym, jednym z najstarszych dziennikarzy w Warszawie. Kiedy mój tata, to może niech się ktoś tam... Chciałbym, żeby pan przeprosił.
Pozwólmy panu powiedzieć.
Chciałbym, żeby pan przeprosił za te słowa mnie. Jestem przedstawicielem swojego ojca. Mój ojciec miał 14 lat, kiedy wybuchło Powstanie Warszawskie. Bronił tego kraju. Więc bardzo chciałbym, żeby pan przeprosił za te słowa.
Dobra. Po pierwsze powiem...
Ale ja nie mówię do pana, tylko mówię do pana redaktora Tomasza Lisa.
A to mogę odpowiedzieć? To ja odpowiem panu. To ja odpowiem panu. Przeprosiny bardzo chętnie i myślę, że przed całą Polską, dałem dowód tego, że ja nie mam problemów z przeprosinami. Jak zostałem wpuszczony w maliny, już nie chcę mówić o kontekście, jak dałem się wpuścić w maliny, niech pan nie przyjmuje formuły, którą pan mi proponuje.
Pan sam się dał wpuścić w
Dałem się wpuścić maliny i uważam tak, że nie uchylam się w związku z tym od odpowiedzialności. I na antenie powiedziałem o jedno słowo za dużo, to nikt mnie nie prosił, nikt mnie nie zmuszał, nikt mi nawet nie sugerował przeprosin. Zrobiłem to sam wielokrotnie, także osobiście. Nie umykałem, nie chowałem się, wypowiedziałem słowo, którego po drugiej stronie nigdy nie słychać, choć obraża się ludzi jak rzadko. A teraz powiem panu tak. Nie przeproszę za tego tweeta. Wie pan dlaczego? Z całym szacunkiem dla pana ojca i dla jego przeszłości, ja myślę, że to akurat można wyczytać z tego tweeta. Mówię o kierownictwie tej organizacji, które hańbi ten zawód, bo to są ludzie, którzy stoją ręka w rękę z rządem. To są ludzie, którzy pasują rządowi dokładnie w tym momencie, kiedy niewinnych ludzi, tylko dlatego, że trzeba robić zdjęcie, miejsce dla swoich, wyrzuca się z pracy. Nie będę przepraszał szefa tej organizacji, który jest konferencjerem na pisowskich imprezach, który, i to jest w sprawozdaniach finansowych, brał pieniądze bezpośrednio od PiSu. Nie będę. Po prostu nie. Czyli jak mam poczucie winy, za są przeprosiny, a jak nie ma za co przepraszać, to przepraszać nie będę.
Rozumiem, że jako dziennikarze byli wyrzucani Joanna Michowska.
Już, ale właśnie. Pozwolę panu.